W poprzednim filmie pokazaliśmy, jak zmontować i uruchomić inkubator do wylęgu jaj. Teraz będziemy ustawiać wilgotność na poziom odpowiedni dla pierwszego okresu wylęgu, czyli między czterdzieści a sześćdziesiąt procent. Zobaczcie nasze wyniki.
Po wylaniu wody z inkubatora wilgotność spadła do dziesięciu procent, więc jest to zdecydowanie za mało, czyli jednak trzeba dać trochę wody, natomiast nie tak dużo jak poprzednio, więc musimy teraz przetestować, ile będzie odpowiednio. Tutaj jeszcze zauważyliśmy, że te komory z wodą nie są takie same. Ta jest, ta jest największa, ta średnia, ta jest najmniejsza. Więc spróbujemy da-, dodać trochę wody tutaj do tej najmniejszej komory. Natomiast nie podpinamy już butelki, tylko będziemy po prostu trochę tu wlewać. Ok, to ile tak? Z, ze sto mililitrów?
dwieście.
dwieście mililitrów na razie. Dobra. I po jakiejś godzince zobaczymy, jak tam. O, nawet już można zobaczyć, że wilgotność rośnie do dwudziestu trzech procent. Poprzednio zapomniałam już nagrać, natomiast było około siedemdziesiąt procent wilgotności, gdy tutaj w tej najmniejszej komorze była woda. Dlatego teraz trochę zmodyfikowaliśmy ten inkubator poprzez wklejenie tutaj takiej taśmy. To jest zwykła taśma przezroczysta, żeby ograniczyć tutaj ten pojemnik na wodę. I teraz tylko w tym miejscu dolejemy po prostu wodę. To jest mniej więcej jedna trzecia tutaj tej najmniejszej części w inkubatorze. I widzimy, że napełnia się tylko ta jedna część, ta jedna trzecia. Tutaj nic nie przechodzi. No, zeszła ponad połowa butelki i jeszcze schodzi, więc myślę, że to może być znowu za dużo. Już się zatrzymało. Mamy tyle wody i tutaj obok jest pu-, jest sucho. Teraz trzeba zmontować ten inkubator. Włożyliśmy też dodatkowy termometr z hi-, z higrometrem, żeby sprawdzić, czy pokazują te same wartości, a przynajmniej przybliżone.
No niestety, tamten pomysł z taśmą samoprzylepną nie wyszedł, gdyż woda podciekała tutaj do tej części i znowu zrobiło się około siedemdziesiąt procent wilgotności. Teraz zmodyfikowaliśmy ten pomysł i tutaj jest taka plastikowa osłona. Ona jest tu od tej strony aż praktycznie tu do, do końca.
Dzięki tej osłonie zmniejszymy powierzchnię parowania. Będzie parowało tylko tymi niewielkimi dziurami i liczymy na to, że sprawdzimy, czy ten sposób będzie dobry na ograniczenie poziomu wilgotności bez zmniejszania komór, które trudno uszczelnić, żeby się nie przelewało na drugą stronę.
Czyli wody będzie tyle samo, natomiast ta powierzchnia parowania będzie tylko tu, tu i jeszcze chyba kawałek tutaj z tyłu został.
Ograniczona. Do końca.
I teraz to przetestujemy. Wlejemy tu wodę i włączymy inkubator. No i niestety nadal wilgotność jest na poziomie około siedemdziesiąt procent, więc musimy kombinować dalej. No to mamy teraz już kolejną modyfikację. Tym razem tutaj leży taka pianka. To jest takie wypełnienie, w które często jest pakowana elektronika. Taka delikatna pianka. No i znowu napełniamy system, montujemy inkubator i będziemy testować. I teraz mamy wilgotność trzydzieści siedem procent. Widać, że ta pianka pomogła obniżyć wilgotność, czyli dalej idziemy tym tropem, tylko trzeba to troszkę zmodyfikować jeszcze. Czyli widać, że ta pianka nie może być na całości, tylko trzeba ją trochę podwinąć. O, i teraz spróbujemy z taką powierzchnią parowania. I znowu włączamy i sprawdzamy. Czyli teraz wilgotność mamy już pięćdziesiąt dwa do pięćdziesięciu czterech procent. Jest to już całkiem niezła wilgotność. Myślę, że można już to tak zostawić na ten pierwszy etap klucia kurczaków. Chcąc uzyskać mniejszą bądź większą wilgotność, należy przesuwać tamtą piankę, którą zamontowaliśmy, odsłaniając lub zasłaniając miejsce parowania wody. Czyli jeśli bardziej zasłonimy wodę pianką, to wtedy wilgotność będzie mniejsza, natomiast jeśli bardziej odsłonimy wodę, to wtedy wilgotność będzie większa. W ten sposób łatwiej możemy kontrolować wilgotność, która panuje w inkubatorze.
Inkubator pracował całą noc, teraz mamy około godziny dziesiątej rano i mamy pięćdziesiąt trzy do pięćdziesięciu czterech procent wilgotności, więc myślę, że jest to bardzo dobry wynik, zwłaszcza że ja nie musiałam nic robić. Samoczynnie sobie pobrał wodę z butelki. Około godziny trzynastej, czternastej, jak zostawiałam go wczoraj, był mniej więcej taki poziom tutaj. Natomiast widać, że poziom się obniżył, czyli samoczynnie pobrał wodę. Jest to bardzo dobra wiadomość, gdyż oznacza, że nie trzeba będzie dolewać wody często, wystarczy raz dziennie napełnić tę półlitrową butelkę wodą. Zatem zrobiliśmy już właśnie teraz taki test na sucho, bez jajek. Wilgotność jest ok, temperatura też jest ok, więc myślę, że kolejnym etapem będzie po prostu włożenie jajek lęgowych. Jeśli te porady Wam się przydały, zachęcam do subskrypcji kanału i zostawienia łapki w górę. Dziękuję za obejrzenie filmu.